W sobotę 12 października przez częstochowskie aleje wprost na Jasną Górę przeszła trzecia ogólnopolska pielgrzymka środowisk ludowych. Odbywała się ona w duchu przypadającej w tym roku 150. rocznicy urodzin Wincentego Witosa, stąd też przyświecało jej hasło będące cytatem jednego z przemówień działacza ruchu ludowego: a Polska winna trwać wiecznie. Pomysłodawcą ogólnopolskiej pielgrzymki środowisk ludowych jest wieloletni działacz PSL-u, wiceminister edukacji Henryk Kiepura. Poseł wyjaśnił, że jest ona nawiązaniem do pielgrzymek ludowców w międzywojniu.
Organizatorem jest generalnie Organizacja Wojewódzka Polskiego Stronnictwa Ludowego, Związku Młodzieży Wiejskiej, Forum Młodych Ludowców. Szeroka reprezentacja ruchu ludowego, będą poczty sztandarowe również Ochotniczych Straży Pożarnych, kółek rolniczych. Początki tych pielgrzymek, która ta jest trzecia, sięgają kilka lat wstecz, kiedy pojawił się pomysł powrotu do tradycji wywodzącej się jeszcze z Wielkopolski, z lat 30. XX wieku, kiedy jeszcze za czasów Stanisława Mikołajczyka ludowcy z Wielkopolski organizowali pielgrzymkę na Jasną Górę. Rozmawialiśmy z panem posłem Andrzejem Grzybem kilka lat temu i po konsultacjach w Warszawie z naszymi liderami 3 lata temu odbyła się pierwsza taka pielgrzymka na Jasną Górę. Ruszaliśmy z tego samego miejsca i chcemy tą tradycję kontynuować niezależnie od mód, że tak to delikatnie nazwę, jakie się czasem pojawiają w niektórych środowiskach.
Poseł Kiepura zdradził również szczegóły programu pielgrzymki, która wyruszyła z Placu Daszyńskiego w Częstochowie.
Ruszamy tutaj za chwilę z Placu Daszyńskiego w Częstochowie, złożymy kwiaty pod pomnikiem świętego Jana Pawła II. Następnie kwiaty będą również składane pod tablicą księdza Popiełuszki, żołnierzy, Grobu Nieznanego Żołnierza w Częstochowie i o 9:30 msza święta w kaplicy Cudownego Obrazu. Później jeszcze złożenie kwiatów pod tablicą Wincentego Witosa w Kaplicy Pamięci Narodu. Ta kaplica powstała w latach 90. z inicjatywy Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, w uzgodnieniu oczywiście z ojcami Paulinami. A później o godzinie 11:30 spotykamy się w Auli Polonijnej w Częstochowie i tam jest uroczystość nadania sztandaru dla Polskiego Stronnictwa Ludowego Województwa Śląskiego.
W pielgrzymce brał udział minister rolnictwa i rozwoju wsi Czesław Siekierski. Polityk zwrócił uwagę, że Jasna Góra to miejsce szczególne dla polskiego narodu.
Częstochowa, Jasna Góra to miejsce pielgrzymek w różnych intencjach, i osobistych, i zbiorowych, i takich ważnych o znaczeniu ogólnym. Stąd też ta nasza pielgrzymka, pielgrzymka przedstawicieli ruchu ludowego, Polskiego Stronnictwa Ludowego, partii, która w przyszłym roku będzie miała 130 lat, która była zawsze związana z pewnymi wartościami. Bo dla nas największą wartością zawsze było to, co było ważne dla Polski i dla Polaków.
My jako Ruch Ludowy, jako Polskie Stronnictwo Ludowe jesteśmy ugrupowaniem, dla którego wartości chrześcijańskie są pewnym wyznacznikiem. Jesteśmy partią, która ma w swoim programie takie podejście bardziej konserwatywne. Stąd także w naszym gronie jest szereg ludowców, którzy są osobami wierzącymi i tradycją, która była w przeszłości, teraz ta tradycja się odnowiła. Są pielgrzymki właśnie przedstawicieli ruchu ludowego właśnie do Częstochowy, właśnie na Jasną Górę, ale to też jest taka forma tworzenia pewnej wspólnoty, bo tego typu wydarzenia, pobyty w ważnych miejscach dla Polski, dla Polaków tworzą pewien klimat związany także z patriotyzmem, bo Jasna Góra jest także nie tylko miejscem dla osób wierzących, ale też ma pewne swoje wartości patriotyczne, które zawsze były w przeszłości ważne dla naszej ojczyzny. I dlatego takie hasło, ale także to też forma uznania także dla naszych kolegów, dla organizacji tu nie tylko na ziemi częstochowskiej, ale na Śląsku. Ta organizacja pięknie się rozwija, ma coraz większe sukcesy, uznanie społeczne, także jeśli chodzi o wybory. A więc można powiedzieć, że tych intencji jest wiele, ale myślę, że każdy z nas także ma własne intencje, kiedy będzie na Jasnej Górze przed obrazem Najświętszej Maryi Panny. Także wielorakie, można powiedzieć, i oczekiwania, i intencje, i także takie podejście, które jest związane z takim duchem pewnej jedności.
Wicemarszałek województwa śląskiego Grzegorz Boski stwierdził, że tegoroczna pielgrzymka jest szczególna.
To duże znaczenie. W tym roku obchodzimy 150. rocznicę urodzin Wincentego Witosa. Na tą okoliczność Sejm uchwalił rok 2024 rokiem Wincentego Witosa i w tym właśnie roku trzeci raz na Jasną Górę pielgrzymka, ogólnopolska pielgrzymka Ruchu Ludowego. Każdy przychodzi w swojej intencji, a my jako Zarząd Wojewódzki Polskiego Stronnictwa Ludowego w Katowicach Województwa Śląskiego przychodzimy z nowym sztandarem. Chcemy go poświęcić. Stary się troszeczkę zużył. Także ten październik jest bardzo dla nas ważnym miesiącem, bo przypomnę, 31 października Wincenty Witos zmarł, Pierwsza pielgrzymka właśnie była w dniu śmierci Wincentego Witosa, także to jest bardzo ważny moment, bardzo ważny dzień dla całego ruchu ludowego.
Wicemarszałek zaznaczył, że wartości chrześcijańskie, którymi kieruje się Polskie Stronnictwo Ludowe, nie tracą na wartości mimo zmieniających się czasów.
Wartości chrześcijańskie zawsze będą uniwersalne. Oczywiście mamy mniejszości, natomiast Polska zawsze była, jest i będzie chrześcijańska w naszych sercach, w sercach ruchu ludowego szczególnie.
Na Jasną Górę wybrał się również poseł Jarosław Rzepa z województwa zachodniopomorskiego.
Do Częstochowy też my, ludowcy, którzy jesteśmy bardzo tradycyjną partią, już z taką już można powiedzieć wiekową, drugi wiek zaczynamy historią, to naprawdę daje nam to dużo, dużo takiej przestrzeni do pewnych refleksji, ale te spojrzenia w różnym czasie na tą rzeczywistość. I dzisiaj chcielibyśmy przede wszystkim, żeby więcej nas łączyło niż dzieliło, a to, co powiedziałem, że Polska powinna być najważniejsza, słowami naszego Wincentego Witosa.
Wincenty Witos był jednym z najważniejszych polskich polityków XX wieku. Urodził się 21 stycznia 1874 roku w Witoszowicach w zubożałej rodzinie chłopskiej. Był liderem ruchu ludowego oraz trzykrotnym premierem Polski w okresie międzywojennym. Jako przedstawiciel chłopów Witos dążył do reform społecznych i poprawy warunków życia wsi. Jego działalność miała duże znaczenie dla rozwoju polskiej demokracji i samorządu. Zmarł 31 października 1945 roku, pozostawiając po sobie trwały ślad w polskiej polityce.